Gdzie był Bóg, jak moja matka padła na wylew na ulicy, jak miałem siedemnaście lat? Gdzie był, jak moje życie rozjebało się na milion kawałków? A gdzie był, jak spadłem ze schodów i połamałem palce prawej ręki, co przekreśliło moją pianistyczną karierę? Gdzie był, jak za dobre serce okazane bliźniemu smutni panowie założyli mi na ręce metalowe bransoletki i wywieźli mnie w miejsce odosobnienia na sześć długich miesięcy? Przestańcie już pierdolić te swoje bzdury. Dzieci umierają, brat zabija brata. Gdzie jest ten wasz Bóg? Macie tak wyprane łby, że brak mi na to słów. Klepiecie paciorki, jakby to miało cokolwiek zmienić. A jak ktoś zada pytanie, to zaraz bluźnierstwo. Nie, ja nie obrażam waszego Boga. Obnażam waszą iluzję, waszego małego bożka zbudowanego ze strachu i ślepego posłuszeństwa. Bo prawda jest taka, jak naprawdę boli, jak jesteś sam, jak krzyczysz, a nikt cię nie słyszy, to wasz Bóg wtedy znika. Taka jest niestety prawda. Team Przebudzeni. Resetujemy Matrix.